Siemanko, w dzisiejszym odcinku e, pokażemy wam e, ze Stasiem. E, przywitaj się.
Siema.
E, weź jeszcze raz, bo może cię nie było słychać, nie wiem.
No, siemaneczko.
E, jak widzicie, mamy jakieś... O kurde, nic nie widać tutaj. A nie, ja nic nie widzę. E, idziemy na parkura. Dodaj na normalnie. O, czy widać coś?
Bo mamy swój własny parkour, który tutaj...
Nie wiem, tu mamy taki parkour. Jak widzicie. Mam nadzieję, że widzicie. <laughs> I będziemy go przechodzić, o kurde. Dobra. To idź pierwszy.
Ale że...
O nie, prawie twoją twarz pokazałem.
Spoko.
Fuck. O nie. Dobra. E, Stachu będzie mały problem w jednym momencie. Bo jak mi... Jak opuszczę telefon. <laughs> Dobra, idziemy. Zobaczymy, w ile czasu to zrobimy. O kurde. Dobra. Okej. Jest dobrze, widzowie. Uh! Dobra. Dobra. O nie, tu będzie trudny skok zaraz. Okej.
Wow!
O nie, to jest trudny skok. O, dobra, jest.
Trudny skok, który jest
Co? <laughs> O, patrzcie, widzicie, jaki trudny będzie? Dobra. Udało się. Uff. Jest dobrze. Chcecie zobaczyć? O, dobra. Stachu, nie, weź się nie odwracaj, bo cię pokażę. Tu mamy Stacha. Robi o, parkura. Dobra.
Okej.
O kurde. <laughs> Dobra. Mamy. Tu jest taki jakby teleport, że idziemy na drugą część parkura.
Tak.
Czyli takie cegły. No dobra. Okej. Ile ten film ma? Dwie minuty.
To jest tego parkour.
Dobra. Dobra.
Udało się!
Easy. Dobra, widzowie. To był nasz parkour. Dobra, chodźmy tam. Okej. Dobra. To chyba to by było na tyle. Ale zobaczymy jeszcze. Dobra. Bo ja słyszałem jakieś kroki. Ej, mrówka Z! Mrówka Z! O! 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 Bierz rower i uciekamy! O! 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 O!
A, mrówka Z mnie goni! O, dobra. Dobra, jesteśmy. Uciekła nam mrówka Z, uciekliśmy, co nie?
No.
Jesteśmy nadal tu, bo zbejtowaliśmy ją tak, że pojechaliśmy gdzieś tamtą ulicą, coś takiego. I... O kurde, jak się zmęczyłem na tym rowerze. Tak szybko jechaliśmy i nie wiem, gdzie ona jest w sumie. Ale wyczekujcie na trzecią część, bo możliwe, że będzie. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie będzie, dobra. My się żegnamy. Dajcie subika i łapkę w górę. No i elo.